Them troubles, them not trouble me. Many have called, but the chosen is you. Whatever you want, shawty, I give it to you. Your world, your world, and my fight is your fight. My breath is your breath. When you're hurt, I'm not gonna Let me tell you one time. I'ma tell you one time.
Szeryfie, nie machaj, nie kręć cały czas. Tak nie wygląda, nie kręć. Pomachaj mi, hej,
Be my number
Pokaż twarz, szeryfie. I zrób tak. A? Tak. No chodź, idziemy. Nawet jeżeli jest lekki deszcz, to gdybyśmy szli.
Jestem latawcem, co nagle wypadł z rąk. Nie zwracam uwagi wcale na jego płacz. Pędzę jak wiatr, jak balonik lecę gdzieś, Bóg wie gdzie.
Rękawice?
Bóg wie gdzie. Bóg wie gdzie. Bóg wie gdzie. Te mać czasem zostawiamy, uciekamy. Każdy
Dzień dobry, z jakiej telewizji pani jest?
wieczny chłopiec, bo przed nami bawił się. Zostawiamy, uciekamy. Każdy jednak
Dajemy radę, panie Tomku, dajemy radę.
Na czoło.
Kiepściuniu, o, kiepściuniu, kondycji zero.
Zostawiamy najważniejsze.
Że chwil parę wiecznie chłopiec dobrze nami bawił się. Pobawił się. Bawił się. Bawił się.
Pokaż, czy pod pachami się upociłaś.
Nie, ja w ogóle się nie...
Bawił się.
No Tomek, no czekam na ciebie od godziny na górze. Czemu tak długo? No wiesz co?
Przepraszam panią, co to za kraj?
Polska?
Czy Niemcy?
Polska.
Wreszcie im uciekłem, Dupczakowi uciekłem.
<laughs> Witamy, witamy.
Powiedz, witamy w Polskiej Republice.
Witamy w Rzeczpospolitej Polskiej.
Z kwiatów Holandii utkany szlafrok, w którym utonie. Całkiem niezły posiłek, jaki konsumuję lubieżnie co wieczór w ciepłych dekoracjach pokoju, przy świecach i przy koniaku, a nad sobą mam jej loki.
Idź, idź.
Tak tylko ona, jak jedwab, ofiaruje mojej dziewczynie wszystkie kwiaty Holandii.
Jak widzisz, jakby wiatr bujnął,
Jeśli będzie trzeba, ukradnę w nocy przy księżycowej pełni, a potem wycisnę z nich soki, przyprawię kalifornijskim winem i zanurzę się z moją dziewczyną po kolana, po pas, po szyję.
bym przeleciał na czeską stronę.
Lubię jej farbowane rzęsy, piegi i policzki blade. Lubię, kiedy miękko ląduje ona zmysłowo na mojej twarzy.
Tak, tylko ona. Jak jedwab.
O, jak ładnie wyglądasz.
Dziękuję.
Buzi.
Tak, czy potem tu nagrywaj.
Chyba przylecieli.